To już jest bliżej niż dalej. Nie wiem, czy tydzień, czy miesiąc, bo nie wiadomo, ile oni jeszcze pożyczek, ile jeszcze oni pożyczek od jakichś z międzynarodowych spekulantów zaciągną. No im zaciągną mniej, tym lepiej, bo tym my, nasze dzieci, nasze wnuki będą miały mniej do spłacania, a im szybciej to zbankrutuje, tym tak naprawdę lepiej. Więc jeżeli, no powiedzmy, przyszłe pokolenia mają wejść w dorosłe życie z bagażem długów biliona albo 2 bilionów, to ja zdecydowanie wolę, żeby weszły z bagażem 1 biliona. No, gdzie tkwi problem, proszę Państwa? No, problem tkwi w tej bierności Polaków jako społeczeństwa, w tej bierności w zasadzie od wielu set lat. Już w XVIII wieku, w XIX, na początku XX wieku rozmaici myśliciele, intelektualiści zwracali uwagę na to, że Polska jako kraj jest krajem narodu potwornie biernego, który nie reaguje na wiele negatywnych sygnałów. Słyszeliśmy kilka dni temu o tym, że ministerstwo chyba do spraw równości kobiet i mężczyzn, czy mężczyzn i kobiet, nie wiem jak się nazywa to ministerstwo, ono patronuje teraz wprowadzeniu do szkół nowego podręcznika, który ma zakazać poloneza na balu maturalnym, bo polonez promuje złe wzorce, bo prawda, pan tańczy z panią, albo pani z panem, a to przecież wiadomo, że są jeszcze inne orientacje. No. Ja pisałem kilka tygodni temu o podręczniku do wychowania seksualnego, który miał uczyć dzieci od 4. roku masturbacji, prawda? Potem sześciolatków miał uczyć wiedzy o homoseksualizmie i to takiej wiedzy, że jak ja czytałem fragmenty czy założenia programowe, czy w ogóle jakieś punkty tego pseudodzieła, no to mi się robiło niedobrze wtedy, więc nie chciałbym, żeby to było, żeby w taki sposób były uczone polskie dzieci. Zresztą paradoks, proszę Państwa, polega też na tym, że tak naprawdę rodzice dzieci nie mają już nic do powiedzenia w edukacji, bo edukacją rządzi armia urzędników, która decyduje za rodziców, co się dzieje, prawda? Czego dziecko się ma uczyć, kto ma go uczyć i przede wszystkim jaka jest treść merytoryczna tej nauki. Ja sobie kiedyś zacząłem czytać podręczniki do nauki przedsiębiorczości i włosy mi stawały dęba na głowie. No dzieci Czy może dzieci to może złe słowo, bo to był podręcznik do gimnazjum. Z gimnazjalistów uczono takich rzeczy, że najgorszym ustrojem na świecie to jest kapitalizm, że nic nie jest gorszego dla człowieka niż wolny rynek, no bo wolny rynek wymusza konkurencję, prawda? Że najlepszym podstawą dobrobytu jest interwencjonizm państwowy, że każdy, kto myśli o tym, żeby zrobić tak zwaną karierę w biznesie, to musi się nauczyć pozyskiwania dotacji, czyli nie merytoryczne umiejętności się liczą, tylko liczy się cwaniactwo. No i teraz ja się pytam, jaki potencjał będą mieli ci ludzie, którzy w wieku lat 13-14 państwo takimi bredniami zepsuje po prostu, zepsuje ich psychikę, mentalność i postrzeganie świata. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że rodzic nie ma żadnej władzy i żadnej kontroli nad tym, czego jest uczone jego dzieci, no, jego dziecko. Weźcie Państwo i spójrzcie w wolnej chwili na dowolnego malucha idącego do szkoły i zobaczcie Państwo, ile waży jego tornister, bo dzieciak nosi ileś podręczników, ileś zeszytów ćwiczeń, ileś lektur i tak dalej. Dlaczego? Bo urzędnicy biorą łapówki za dopuszczanie kretyńskich podręczników do nauki. Dla wydawców podręczników to jest biznes. No, im więcej dopuszczą, tym więcej wezmą łapówek. Dzieci to noszą, krzywią sobie kręgosłupy, a skutki dla ich edukacji są opłakane. No, tutaj Kongres Nowej Prawicy, z którym ja sympatyzuję, głosi od dawna konieczność prywatyzacji polskiego systemu edukacji. To zresztą widać, no nie było jeszcze momentu, kiedy to widać byłoby potrzebę tego tak bardzo jak teraz, prawda? Oczywiście socjaliści zaraz podnoszą głos, że prywatyzacja szkolnictwa to oznacza, że dzieci biedne nie będą miały gdzie się uczyć. No, jest to jakiś zarzut, powiedzmy, częściowo słuszny, ale jest też słuszne rozwiązanie. No, wystarczy wprowadzić bony edukacyjne. Jeżeli teraz budżet na edukację jest tam ileś miliardów złotych, no to trzeba to podzielić przez liczbę uczniów. Każdemu rodzicowi na każde dziecko dać bon edukacyjny, niech on zaniesie to do takiej szkoły, do której chce, żeby się uczyło jego dziecko i problem się rozwiązuje, no bo przecież dyrektor prywatnej szkoły sobie na pewno nie pozwoli na narkotyki, na przestępczość, na głupich nauczycieli. Wiele problemów samych z siebie zniknie. No podobnie jest z służbą zdrowia. Kilka tygodni temu odbierałem mojego kolegę ze szpitala MSWiA. Na parterze, pamiętam, taka długa kolejka do gabinetu jednego ze specjalistów. Z sąsiedniego gabinetu wychodzi starszy człowiek i woła: proszę państwa, będę chodził na nogach, będę chodził na nogach, będę chodził na nogach. Wychodzi z tej kolejki starszy pan i się pyta: a co, wyleczyli pana w tym szpitalu? Nie, samochód mi pod szpitalem ukradli. Prawda? I to był taki dialog, który mi dobrze pokazał, jak funkcjonuje dzisiaj służba zdrowia. No, służbę zdrowia też trzeba sprywatyzować oczywiście. Niech każdy z ludzi pracujących płaci sobie ubezpieczenie, a tych, którzy są w wieku emerytalnym, trzeba leczyć na koszt państwa oczywiście, żeby oni w jakiś godny sposób dożyli swojej śmierci.
No ale trzeba zwolnić wszystkich tych urzędników, którzy się tym zajmują, którzy chcą wziąć łapówkę za wpisanie leku na listę leku refundowanego, którzy chcą wziąć łapówkę za pozwolenie, zezwolenie, czy za koncesję, czy za cokolwiek innego. No po prostu ja jako podatnik mogę płacić na leczenie starszych ludzi w Polsce, bo mnie to w żaden sposób nie ubliża. Nie ma problemu, niech wprowadzą taki podatek, niech wprowadzą bony, prawda, zdrowotne dla ludzi powyżej, nie wiem, 65 czy 67 roku. Niech taki emeryt sobie pójdzie z takim bonem do szpitala, który wybierze, państwo, szpital niech mu zrobi, prawda, zabieg, a państwo niech to sfinansuje, proszę bardzo. Natomiast no, nie mam chęci płacić na tą hołotę, prawda, w NFZ-cie czy w Ministerstwie Zdrowia, która tylko psuje, robi bałagan i dziadostwo, ani jednej złotówki. Także ten system, proszę Państwa, w którym teraz my żyjemy, to jest system, który polega na tym, że wąska grupa ludzi okrada całą pozostałą część społeczeństwa i żyje sobie w luksusach, a my powoli staczamy się w nędzę. I ten system staje się powoli niewydolny i już za chwilę zbankrutuje. I tym optymistycznym akcentem skończę swoją dzisiejszą tutaj prelekcję.
Uwzględniając sytuację gospodarczą, szczególnie sytuację gospodarczą naszego kraju i geopolityczną, naszą suwerenność. W sensie 1 to będzie jej brak, a 10 pełna suwerenność. Na dzień dzisiejszy. Jak to według pana?
Myślę, że na jeden, dlatego że jakie są atrybuty suwerenności? No, przede wszystkim posiadanie własnego państwa. No, my jakieś tam terytorium mamy, na którym żyje Polska, tylko my jako Polska tam nie rządzimy. No, to nie jest tak, że my sobie wybieramy rząd, który tym rządzi. My sobie wybieramy rząd, który rządzi tak, jak pozwoli mu z jednej strony Unia Europejska, z drugiej strony Rosja. Po drugie, trzeba mieć, każde państwo, żeby było suwerenne, musi mieć armię. Chyba rok temu była taka historia utajniona przed opinią publiczną, jak w jednej z jednostek wojskowych zarządzono ćwiczenia polowe, prawda, strzelanie, czołganie się, testy sprawności fizycznej. Przyjechał specjalnie oficer z Warszawy, żeby te ćwiczenia poprowadzić. Widocznie na miejscu nikogo innego nie było. Ale mało tego, na ten dzień wszyscy żołnierze zatrudnieni w tej jednostce przedstawili zwolnienia lekarskie, prawda? I ja głoszę taką tezę, że gdyby do Polski teraz wkroczyła armia rosyjska, to zanim by się dowództwo o tym w ogóle dowiedziało, to Rosjanie byliby już co najmniej w Warszawie, a kto wie, czy nie w Poznaniu. Więc my armię mamy w ogóle dość dziwną, bo mamy w tej armii teraz ścieżki kariery w armii i rozwoju są takie, że mamy więcej oficerów niż szeregowców. Przypada po pół szeregowca na jednego dowódcę, prawda? I no to absurd kompletny. Zresztą jakbyśmy mieli wziąć sprawność bojową tych jednostek naszych wojska, to też jest dramatyczna. W zasadzie wojsko to się stało od teraz taka masowa wylęgarnia wczesnych emerytów. Ktoś idzie do wojska, Bo ma obiecaną emeryturę po 15 latach, stara się w tym wojsku nic nie zrobić, broń, broń, broń Boże, jakoś dotrwać te 15 czy 20 lat, potem mieć dużą emeryturę i sobie układać życie od nowa, więc to jest drugi aspekt, który świadczy o naszej suwerenności. Trzeci to jest polityka zagraniczna, no to o niej mówiłem, że służy z jednej strony Rosji, z drugiej strony Unii Europejskiej, więc ta polityka zagraniczna jest taka, że jakby ja tak naprawdę muszę Państwu przyznać, że spotkałem się wiele razy z dyplomatami polskimi, z którymi miałem takie wrażenie, że gdyby ich jednego dnia zwolnić z tego MSZ-u i na przykład kazać im opróżnić czy zlikwidować placówki dyplomatyczne w takich krajach jak Timor Wschodni, czy Togo, czy Nigeria, to absolutnie jako państwo nic byśmy na tym nie stracili, a wręcz odwrotnie. No ja widzę, że MSZ to stał się taką przechowalnią dla rozmaitych funkcjonariuszy starego systemu, którzy dostają ogromne pieniądze, wyjeżdżają sobie na placówki do jakichś egzotycznych krajów, nic tam nie robią. No to może akurat dobrze, bo mogliby tylko spieprzyć. Więc pytanie, po co jest taka polityka zagraniczna? No i to jest trzeci punkt. Czwarty punkt, no to jest kwestia chociażby energetyczna, prawda? Gaz kupujemy od Rosjan, ropę kupujemy od Rosjan, za prąd płacimy Niemcom, a gazu łupkowego nie daliśmy wydobywać Amerykanom, prawda, wskutek silnego działania lobby rosyjskiego. Kolejna kwestia to jest kwestia tego, jaka jest pozycja Polski na arenie międzynarodowej. No, śmiem zaryzykować, że niezbyt silna i to mówiąc najbardziej delikatnie. Kwestia kolejna to są sojusze. No, jakich my mamy teraz sojuszników? No, z jednej strony jesteśmy związani kartą NATO, ale no, gdyby ktoś mnie zapytał, czy ja uważam, że w wypadku ataku na Polskę, no, nie, już nie chcę tutaj mówić, powiedzmy przez jedno z państw silnych na wschodzie, to czy Ameryka by nam pomogła? Uważam, że nie, bo nie ma w tym żadnego interesu. Więc pozostałe sojusze, no to są niewiele, niewiele warte. No więc to, jeżeli pan mnie pyta, jak ja oceniam suwerenność Polski w skali od 1 na 10, to ja daję 1. Można sobie być premierem, tylko żeby rządzić, to trzeba mieć ludzi i pieniądze. No a jak pan jest bankrutem, to pan sobie może sam siebie ogłosić premierem. No jak pan nie ma pieniędzy na to, żeby rządzić, no to co z tego wyniknie? No po prostu to czy kto będzie premierem, to nie ma żadnego znaczenia. No pana też możemy ogłosić premierem, jak pan chce, ale jakie pan będzie miał realną władzę? A nie można mieć realnej władzy bez pieniędzy. No jak? Jak pan sobie wyobraża funkcjonowanie realnej władzy bez pieniędzy? To jest niemożliwe.
No to jak się udało to w 10 roku?
W 90 roku to była inna sytuacja, bo przede wszystkim mieliśmy inny, znacznie mniejszy, mizerny wręcz w ogóle dług zagraniczny, dług wewnętrzny też, a poza tym był majątek narodowy, który można było prywatyzować, prawda? I mało tego, w 90 roku obowiązywała ustawa Wilczka, która zezwoliła na działalność prywatną. Ludzie się zaczęli zajmować swoimi sprawami, rozkręcać firmy, prawda, otwierać działalności, produkować, handlować. Ludzie mieli zajęcie, prawda, czymś się zajmowali, a państwo jednak jakiś majątek po PRL-u przejęło. No, wszystkie te fabryki, które należało sprywatyzować, a zamiast prywatyzacji się zdecydowano na rozkradanie ich, więc to sytuacja była diametralna. Państwa, zwróćcie Państwo uwagę, jaka jest wartość biznesowa tych ludzi, prawda? Teraz słyszymy coraz więcej o problemach biznesowych koncernu ITI i telewizji TVN. Jak można wyczytać między wierszami, telewizja TVN bankrutuje. No proszę Państwa, przecież to jest fenomen biznesowy. No jak można mieć największą telewizję w takim kraju jak Polska i bankrutować? Przecież to jest rzecz niebywała. To tam trzeźwo myślący menadżer w wieku lat 19 czy 20, no po pierwszym roku studiów potrafiłby taką telewizją tak zarządzać, żeby ona nie bankrutowała, prawda? A dlaczego bankrutuje? No to już dużo by trzeba było mówić. I ten majątek przejęty przez tych SB-ków, czy powiedzmy przez tą agenturę.
Takie uogólnienie mówię.
Tak, oczywiście, pan ma rację, że tak się stało, tylko że ci ludzie funkcjonują dzięki państwowym pieniądzom, prawda? Bo jeżeli mówimy, że jakiś tam ubek przejął firmę, która żeruje na kontraktach samorządowych czy jakichś, czy państwowych, to w momencie, kiedy te kontrakty się skończą, on zbankrutuje, prawda? I to też jest nieuniknione, bo co jest powodem dzisiejszej sytuacji, złej sytuacji gospodarczej Polski? To, że część ludzi się przyssała do koryta i żyje z tego, że kradnie, prawda? To jest to oczywiście kradzież w majestacie prawa tak zwana, czyli nie wyciąga się, nie wchodzi się z bronią maszynową do sejfu w jakimś urzędzie, tylko się podpisuje bezsensowny kontrakt i się dostaje pieniądze, prawda, na podstawie faktury, ale i ludzi, którzy w ten sposób żyją i to żyją na całkiem wysokim poziomie, są w Polsce tysiące. No, zwróćcie Państwo uwagę na przykład na to, ile teraz powstaje w mniejszych i większych miastach rond, świateł. Ja kiedy się wprowadziłem do tego domu, w którym teraz mieszkam w 2008 roku, to do centrum Warszawy dojeżdżałem w 25 minut. Teraz muszę jechać 45 minut, bo podwoiła się ilość świateł, prawda? Teraz i dlaczego się podwoiła? No dlatego się podwoiła, że firmy samych swoich musiały zarobić jakoś na siebie i dostawały kontrakty na budowę bezsensownych zupełnie czy świateł, czy przejść dla pieszych, czy tych znaków, prawda, na środku ulicy, które między miastami, które ograniczają wyprzedzanie. I po prostu jeżeli ten system, który jest teraz, zbankrutuje, ci ludzie nie będą mieli więcej Jakby nie przestaną traktować państwo jako dojną krowę, to wiele rzeczy się jest wtedy w stanie. Ja mam do wyboru, czy powiedzmy 10 tysięcy ludzi w Wałczu ma nie mieć pracy, albo mieć pracę u zachodniego inwestora. Zdecydowanie wybieram to drugie rozwiązanie. Poza tym proszę zwrócić uwagę, że zachodnie inwestycje to jest też kwestia bezpieczeństwa czy suwerenności, o które pan pytał. No, przecież dlaczego w 90 roku Amerykanie pojechali atakować Saddama Husajna? No, oficjalnie dlatego, że Saddam Husajn łamał prawa człowieka w Kuwejcie. Ale wiadomo było, że w tym Kuwejcie oprócz praw człowieka łamane były jeszcze szyby naftowe amerykańskich miliarderów, którzy sponsorowali kolejne, kolejne, kolejne kampanie prezydenckie. No więc wyobraźmy sobie teraz sytuację, że przyjechaliby tutaj amerykańscy miliarderzy budować fabryki, budować czy wydobywać gaz łupkowy i zatrudniać ludzi. No to oczywiście my jako państwo bylibyśmy wtedy znacznie bardziej bezpieczni, bo śmiem twierdzić, że Amerykanie nie zaatakują nikogo w obronie Polski z uwagi na artykuł 5 karty NATO, ale mogą zaatakować w obronie inwestycji amerykańskich miliarderów. Proszę bardzo.
Patrząc na gospodarczy status quo w trzeciej RP i w ogóle w Unii Europejskiej i w ogóle na Zachodzie, też w Stanach Zjednoczonych i nie tylko, można to określić jako socjalizm koncesyjno-etatystyczny, jak to śpiewał Kazik Staszewski w Czterech Pokojach. Czy zgodzi się, jakby się pan ustosunkował do tej nazwy? Bo na pewno się pan zgadza w wielu postulatach Kongresu Nowej Prawicy. Jest pan...
Deregulacji gospodarczej, no tak. No. Trzeba w ogóle nie ma innej możliwości na poprawę sytuacji gospodarczej w Polsce niż przeprowadzenie deregulacji. Ja tak kiedyś liczyłem, to biorąc dowolną ustawę, to się okazuje, że tak naprawdę 99% ustaw należałoby zlikwidować, bo są zupełnie niepotrzebne, przeszkadzają tylko ludziom żyć, prawda? Weźmy sobie na przykład prawo budowlane, jedno z najgłupszych, jakie funkcjonuje, gdzie postawienie domu teraz jest trudniejsze niż było pod zaborami, prawda? Otworzenie teraz przedsiębiorstwa jest trudniejsze niż podczas wojny. Więc to jest rzecz no dramatyczna, <laughs> naprawdę. Przecież mamy teraz w Polsce, mówi się, że mamy w Polsce 500 000 urzędników. Ja wziąłem kiedyś kalkulator, zacząłem liczyć, że mamy z jednej strony urzędników administracji centralnej, wszystkich rządów, prawda, ministerstw i wszystkich podległych instytucji. Z drugiej strony mamy urzędników samorządowych, potężna ilość, przecież radnych, prawda, biorących diety, pracowników powiatów, gmin, urzędów wojewódzkich, urzędów marszałkowskich. Do tego mamy, proszę Państwa, jeszcze armię urzędników unijnych, za których musimy płacić. Prawie 900 tysięcy osób, ja to kiedyś przeliczyłem, no więc to jest koszmarna ilość ludzi po prostu żyjąca z państwowych pieniędzy. No.
Jeszcze kolejny koszmarny pomysł to Rostowskiego jest stworzenie takiego banku, który będzie zasilany z pieniędzy z prywatyzacji, będzie dawał kredyty tym firmom na inwestycje. To kolejny taki szalony pomysł jak drugie RP Eugeniusz Kwiatkowski, który zadłużył potwornie drugą RP przez ten SOP.
To jest... No ja...
Taką inflację, do takiej inflacji doprowadził, że
No oczywiście, no ale to mam nadzieję, że to wcześniej zdąży zbankrutować, zanim dojdzie właśnie do tych kolejnych bandyckich pomysłów. To proszę Państwa, no, jak ja sobie tak odświeżam pamięć teraz i myślę o tych co głupszych pomysłach resortu finansów, prawda, no to z jednej strony mamy ten pomysł, który się ostatnio pojawił, żeby zlikwidować obrót gotówkowy, prawda?
To tak, w Szwecji już to
Żeby wszystkie transakcje musiały być dokonywane kartami płatniczymi. Chodzi o co? Chodzi o to, żeby mieć z jednej strony, żeby ludzie nie zarabiali sobie na lewo, żeby zlikwidować szarą strefę.
Tak.
Z drugiej strony chodzi o to, żeby mieć pełną kontrolę nad człowiekiem, żeby ktoś wszedł sobie w historię mojej karty kredytowej i wiedział, że dzisiaj, prawda, w Wałczu kupiłem książkę, a w Szczecinie, prawda, poszedłem na dyskotekę i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście do czego to doprowadzi? To doprowadzi do tego, że natychmiast powstanie szara strefa, bo będzie obrót gotówkowy tylko w innej walucie.
Tak, a i to znaczy właśnie, że szara i czarna strefa nie jest zła, tylko dobra.
Prawda? To znaczy jak ja od pana...
Ona jest zła dla państwa.
Oczywiście, że tak. Zresztą, proszę Państwa, no może Państwa zaszokuję taką tezą, bo tutaj miałem wrażenie, że pan Józef, jeśli dobrze pamiętam imię, tak? Pan Józef, to może się przesłyszałem, powiedział, że ten rząd to jest mafia. Nie wiem, czy pan tak powiedział, panie Józefie.
Nie, nie, nie.
Nie powiedział pan, to mi się przesłyszało. Natomiast to takie twierdzenie, proszę Państwa, że ten rząd to jest mafia, to jest ubliżanie mafii.
Tak, oczywiście.
Prawda? Bo przecież tak się składa, ja byłem, proszę Państwa, kiedyś przez parę tygodni na Sycylii. Ja widziałem państwo rządzone przez mafię. Ja nie jestem oczywiście zwolennikiem mafii, żeby była jasność, bo mafia, zwłaszcza sycylijska, to jest horda bandziorów, która morduje ludzi, ale mafia z punktu widzenia gospodarczego jest znacznie lepsza niż rząd chociażby Platformy Obywatelskiej, prawda? Bo na czym polega przewaga mafii nad rządem? No po pierwsze na tym, że mafia, ona chce tylko pieniądze i ona mu przychodzi do takiego przedsiębiorcy i mówi: panie, będzie pan płacił 500 zł miesięcznie haraczu i wystarczy. I taki bandyta przychodzi raz na miesiąc po te 500 zł, on dostaje 500 zł i jest święty spokój, prawda? Ale taki bandyta, on nie przesyła ZUS-ów, inspekcji pracy, prawda? On nie mówi, co ten przedsiębiorca ma u siebie sprzedawać w sklepie. Więc to jeszcze jest jedna rzecz. Z drugiej strony, jak już taki bandyta mafiozo dostanie haracz, to on to wyda na coś sensownego. No da część pieniędzy żonie, żona pójdzie do fryzjera, to zarobi fryzjer, pójdzie do szewca, zarobi szewc, bo żona sobie będzie chciała kupić buty, prawda? A więc to też nakręci gospodarkę. Natomiast socjaliści wydają pieniądze na urzędników, marnują, potworne pieniądze marnują, prawda? I cóż Lenin zauważył chyba w 1917 roku, że marnotrawstwo jest przestępstwem gorszym niż kradzież i jako takie powinno być surowiej karane. I Lenin miał tutaj 100% racji. No ja się w tej kwestii z nim akurat zgadzam. No i problemem przecież nie jest to, że ta ekipa kradnie, bo każda kradnie, tylko że marnuje pieniądze. No gdybyśmy wyliczyli sobie, że na przykład utrzymanie nie wiem, rządu Platformy Obywatelskiej kosztuje nas miliard złotych, prawda? Rocznie, czy nawet miesięcznie, wszystko jedno.
A przepraszam, ilu pracowników administracji czy budżetówki przypada na przykład na jednego pracownika z prywatyzacji czy twórczego takiego? Jest to w ogóle gdzieś określone, jak to wygląda w porównaniu z...
Wie pani co, nie wiem, bo nie mam danych, ile osób pracuje w sektorze prywatnym.
No ciekawa jestem, bo ta ilość pracowników znacznie bardzo mocno wzrasta, prawda?
Musiałbym po prostu mieć dane z GUS-u, ile ludzi pracuje w sektorze prywatnym.
No ciekawa jestem.
Nie wiem, czy takie dane są, bo ostatnie dane, które były, to nie obejmowały rolnictwa, więc to też ciężko powiedzieć, ale pozwólcie Państwo, że skończę i że na przykład doszlibyśmy do wniosku, że ekipa, powiedzmy tam Donalda Tuska kosztuje nas, ten cały nieszczęsny rząd kosztuje nas powiedzmy 12 miliardów złotych rocznie.
Mhm.
No to zrzućmy się 36 milionów Polaków, tam każdy da po paręset złotych, niech oni wezmą te 12 miliardów, jadą na Bahamy i pieprzą za przeproszeniem i przestaną przeszkadzać.
I niech przynajmniej tak.
No. To problem jest w tym, że oni nam potwornie przeszkadzają, że zwróćcie Państwo uwagę, z jakimi teraz problemami musi się mierzyć człowiek żyjący w Polsce, prawda? Chce sobie postawić dom, potworne zmagania z przepisami, prawda? Bo gdzieś nie można postawić piwnicy, bo gdzieś nie można postawić strychu, bo gdzieś nie można postawić garażu. No, absurd na absurdzie.